Wiecie, co mnie najbardziej rozwala? Że większość ludzi woli narzekać na brak szczęścia, niż wstać z kanapy i zrobić chociaż jeden krok do przodu. Serio, nie trzeba od razu zdobywać cały świat. Wystarczy ruszyć po prostu tyłek z kanapy. Kochani, czasami patrzę na komentarze pod moimi filmami i mam wrażenie, że żyjemy w epoce narodowych mistrzów wymówek. Nie mam czasu, nie mam pieniędzy, mam pod górkę, a potem scrollują dalej. Chociażby przecież przeglądasz te filmy. Netflix leci w tle, TikTok w ręce, a marzenia czekają na lepszą pogodę. Wiem, bo sam przez to przechodziłem. Pierwszy sklep klapa, AI na początku zero efektów, tylko więcej problemów. MLM, połowa znajomych pukało się po czole. Ale wiecie co? Gdybym wtedy słuchał tych wszystkich życzliwych, dalej miałbym wymówki, a nie wyniki. W biznesie, dropshippingu, AI, MLM nie wygra ten, kto ma najlepszy start, tylko ten, kto najdłużej w tym wszystkim się nie podda. Nie szukajcie powodów, żeby nie działać. Szukajcie jednej, nawet malutkiej, żeby właśnie działać. Kochani, albo bierzecie swoje życie w swoje ręce, albo dalej czekacie, aż ktoś inny wciśnie za was ten magiczny przycisk. Tylko potem nie pytajcie, czemu znowu stoicie w miejscu. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć, to po prostu zacznij. Może dziś nie wyjdzie idealnie, ale jutro będziesz już o jeden krok przed wszystkimi, którzy dalej tylko narzekają.